Witajcie wszyscy, jedziemy z lampami. Szyberdach szklany.
Jest. Wypiąłem, jest ok, dobra.
Proszę bardzo, tutaj Ania. No.
Witajcie, kolejny dzionek, dzisiaj znowu działamy. Jak ostatnio nam już nie szło z podsufitką, dzisiaj nowa energia, także próbuję wyciągać tą podsufitkę. Zaczniemy czyścić środek, jeszcze te sterowniki, co tam zostały, wykręcę. Najdłuższa faza zaczęła się teraz, to będzie tak, deska rozdzielcza też, rozkręcanie, drobny mak, liczniki, te wyświetlacze, to też dzisiaj będę chciał robić. Panel dotykowy też będę chciał już dzisiaj wysłać, czy tam zawieźć do firmy, która się tym zajmuje, żeby sprawdziła, czy to się da uratować, czy nie da się uratować. Jak nie, no to będę musiał szukać z Damianem gdzieś na necie innego licznika, a to będzie też, myślę, później problem z I M O i tak dalej. No miejmy nadzieję, że to jakoś wyjdzie, ale no jeszcze się nie będę martwił. Na razie mam tutaj robotę, także startujemy. Podsufitka od dołu nie da się jej w ogóle z zaczepów wyciągnąć. Także tu były śrubki od przodu i podejrzewamy, że tu pod tą listwą też coś może być, ponieważ tu bardzo nam trzyma lewy i prawy bok. No i zobaczymy, czy to tak będzie. Ona jest nałożona na tą boczną tu. To jest wszystko tu jakoś połączone. Nie wiem, czy to się w ogóle ściąga. Nic to nie widać, powiem wam. O, tu w tym miejscu to trzyma. Nie ma nawet jak bardzo ruszyć. Widzicie, rusza się całość tą listwę. Tutaj za bardzo nie ma jak jej ściągnąć. Tu te śrubki z góry trzymały. Tutaj o, tutaj ładnie się zluzowało. Ale tu jak idę dalej, no tu już trzyma mocno. Ta podsufitka też jest delikatna, bo to jest na kartonie takim, nie chcę to, żeby zaraz było jakieś całe powyginane. Wydaje mi się, że może po prostu w niektórych miejscach jest ona po prostu wczepiona. Powiem wam tak, weszłem tutaj na portal internetowy i znalazłem, ktoś wystawił tę podsufitkę na sprzedaż. No już wam pokazuję, jednak dobrze myślałem, tam po bokach są takie zaczepy. O i tu macie nawet taką identyczną z szyberdachem. I tutaj o, jeden, dwa, trzy, cztery. O i tu są, widzę, te takie zaczepy, to tak dosyć mocno trzeba za nie szarpać. Tu naokoło, tu na dole widzicie, o tu i tutaj nic nie ma. Tutaj to było te trzy śrubki, raz, dwa, trzy, cztery, o tu w tych miejscach. No ale tu tylko to trzyma. To jest ten plastik, co właśnie tam przed chwilą tam się wbijałem i go tam widzę. Czyli muszę tutaj na rogu i tutaj na rogu śrubokrętem jakoś, albo rękę tu jakoś próbować wsadzić i dobrze szarpnąć. Tu jest jeden ten plastik właśnie i tutaj jest zaczep i gdzieś tutaj jeszcze dalej na tej wysokości. Spróbuję to jakoś szarpnąć teraz. Tak, zapomniałem rękawiczek i krew. Zaopatrzenie jest, plasterek i teraz działamy dalej w rękawiczkach. O, tutaj chyba wyskoczyło.
Nie no, przecież to jest niemożliwe, żeby tak to się działo w tym. Po co to musi być tak mocno zamontowane? Tam głęboko widać go. Tak do połowy jest w środku. On jest tak zaparte i to samo jest z tej strony. Jest. Tak się lekko teraz przesunie tutaj, bo ten zaczep przesuwam nie w dół, tylko tak w bok. Większy otwór wtedy jest z boku. Dobra, jest. No dobra, widzicie, tu jeszcze trzyma. Jedną stronę bym zrobił, to z drugiej strony będzie mi łatwiej. O, to są takie same zaczepy jak to. Widzicie, jak to siedzi? To jak te boczki wyciągałem, to też to wyszło, a zaczepy zostały. Z tych plastikowych uchwytów, co tu to, to powinno trzymać, to to wyskoczyło. To jest tragedia. Byłem jeszcze popatrzeć tutaj na necie. Wydaje mi się, że chyba tu będzie łatwiej, jak to z góry spróbuję jakoś to cisnąć w dół. To też chyba na takie jakieś takie zaczepy dziwne. Ale już widzę, patrzcie, co tu się stało. Nie wiem, czy to się da jeszcze uratować, ale już mnie to strasznie denerwuje. Chyba działa. Teraz tu widać, o, tu jest jeden zaczep został. Tu są te, tak trzymały mocno. Tu jest drugi. Troszkę się uratowało, więc jak nacisk odszedł, to się troszkę naprawiło. No spokojnie, może jeszcze coś z tego będzie. I je teraz trzeba tak, z tej strony przesunąć tu na większy otwór, w bok. Tu jest większy otwór, to jest wsadzone tu, a to musi tu w bok i wtedy to zejdzie. No i jest, sufitka na dole. No tu pod sufitką, zobaczcie, ile szkła jeszcze jest. To jest wsadzone tu i trzeba pchać w tą. Czyli jak ściągacie pod sufitkę i rozepniecie przód, to musicie ją całą pchać w tą stronę. Ale zanim to będziecie mogli pchać, musicie ją tutaj z góry wbić w dół, że z tych zaczepów wyskoczy. Tu jeden został, a te zeszły razem. O, tu one są. Czyli tutaj z góry najlepiej czymś takim jak ja to miałem. Tutaj pomiędzy wchodzicie i ciśniecie w dół. Raz, dwa, trzy. I tu tak samo lecicie. Wtedy wam całe to zejdzie. I na koniec dopiero te zaczepy, a nie tak jak ja, że ja od nich zaczynałem. Tu przód, odkręcacie u góry te trzy śrubki czy cztery, potem ściągacie to w dół i na koniec przesuwacie całość w tamtą stronę. Tył to sam wyskoczył. Tył jest zamontowany tylko na takie ale rzepy. Teraz tylko te paski jeszcze. Tym razem jest czarny, nie pomarańczowy. Też go tam wypnę zaraz i normalnie podsufitka wyjeżdża. Na necie nic nie znalazłem, nie będę się już z tym krzanił, ja po prostu tutaj, tak jak tu u góry, z tym supełkiem. Przecinam tu, później najwyżej jak już będę miał dostęp, będę mógł się tu dostać, wyciągnę ten super mechanizm ich, antyatomowy. Ten pasek tylko trzyma po prostu tą podsufitkę, żeby sobie nie spadła, jak będzie dzida, no bo tak przecież na tych uchwytach też trzyma się tak, że to bombę atomową przeżyje. Przecinam, wyciągnę to, rozkminię i wtedy najwyżej przełożę to, będzie troszkę krótszy ten pasek z lewej i z prawej. I drugie. Wreszcie gówniane paseczki.
Dobra, jestem tu przy tym super mechanizmie, którego nie mogę rozkminić. Teraz tak, te dwie blaszki tutaj zagiąłem je, wcześniej były tu one pod tym, czyli zagiąłem je tak, że teraz ta blaszka jest nad tym, tak samo ta blaszka. Tu podważyłem i dałem ją nad to. I myślałem, że coś to da, ale dalej siedzi. Jak zaglądam tam do środka, tutaj można niby się wbić. O, widzicie? I przesuwam w bok taką łapkę. O, widzicie, jak tam odchylam coś? Tą stronę odchylam w tą stronę, a tą stronę odchylam w prawo. I wtedy ona powinna wyjść do mnie. No zobaczymy. Wbijam się w to okienko. No odginam tą blaszkę, ale no to nie wychodzi. Wiecie, chyba jeden bok mi wyskoczył. Jest. Tragedia. Jak takie coś w takim miejscu można zamontować? To jest wbite w budę auta, a to wystaje na zewnątrz. No i widzicie, ja tutaj myślałem, że coś to da, jak te blaszki tutaj będę zaginął tu na górę, tak samo tą na górę. Nie, one tu funkcji nie mają, mają tylko funkcję, przypuszczam, żeby dociskać ten pasek tutaj. O. Najważniejsze, żeby wyciągnąć ten zaczep, to musicie, tak jak wcześniej pokazywałem wam, tutaj w te okienka się wbić, w prawe i w lewe. I jak się wbijacie w te okienka, to się dzieje następująca rzecz. Ta blaszka chowa się do środka, a z drugiej strony też. I możecie wyciągnąć. Taki super wynalazek tu sobie zrobili, który zajął mi tutaj godzinę czasu. O, o jedna strona mam. Jest. Piękna sprawa. Dwie minutki. Tu wam pokażę on podsufitkę piękną. Jest zakurzona. Tam jakieś wcześniej, co mi się niby zrobiły jakieś takie zagięcia, to one znikły, także nie jest nigdzie uszkodzona. Trzeba ją teraz tylko dobrze odkurzyć i wyczyścić. Myślę, że wejdzie znowu, nie będę musiał drugiej kupywać. Tutaj te nasze piękne paski, nie? Odcięte. No tu zrobię po prostu dziurkę i te super mocowania wezmę nowe, bo one już są mocno przeze mnie zniszczone i się założy drugie nowe. Pod spodem wygląda sytuacja tak. Tu macie te właśnie mocne zaczepy, które tak trzymają. Tu trzymają i z tamtej strony macie to samo. Zaczepy też całe. Tu jest tylko no, taki rzep. Tu jest mały wcisk. Tutaj były te cztery śrubki. Raz, dwa, trzy, cztery. No i tu były też jedna śrubka schowana, nie? Aha, no i najważniejsze oczywiście te zaczepy tu. No, także jak ktoś będzie chciał podsufitkę sobie ściągać w Porsche dziewięć dziewięć dwa, to chętnie dla was ten filmik nagrałem. Ja się namęczyłem, musiałem przecinać paseczki. Wy już nie będziecie musieli, no ale dobra, chociaż w całości wyszło. Lecę dalej ze środkiem. Podsufitka ściągnięta. Cały środek jest rozebrany. Tu jeszcze zaraz podkurzam i będę tutaj zaczynał się dobijać jeszcze do tych sterowników. No i co? I trzeba zaczynać czyścić pomału. Ale zanim zacznę czyścić, wykręcę tu z deski rozdzielczej licznik i ten wyświetlacz. Chcę go od razu jeszcze dzisiaj oddać do sprawdzenia tutaj do firmy znajomemu. On tu zawiezie do Niemiec i oni stwierdzą, czy to uratują, czy nie. To jest ważniejsze, bo to po prostu trochę czasu zajmie. Zegareczek też może wyciągnę jeszcze, zanim będę brał się za środek. Takie warunki niezbyt tutaj na kolanach trzeba robić, ale jak mówiłem wcześniej, nie mam już miejsca za bardzo. Później jak będę rozkręcał ją drobny mak, to oczywiście dam sobie ją na stół jakiś i będę se kręcił, ale teraz tylko żeby te dwa wyświetlacze wyciągnąć, nie będę tutaj przestawiał pół warsztatu. Tą całą listę muszę po długości wyciągnąć, ale oczywiście wszystko siedzi i znowu mocno.
Wychodź. Powiem wam tak, bez młota to nie robota. Dzisiaj wszystko idzie jak krew z nosa. Co cię tu trzyma? Ja pierniczę. Co masz znowu za problem? Tu jest taka blaszka, ją trzeba wcisnąć, tak jak radio się kiedyś wyciągało. Ją wciskam i to powinno mi wyjechać. Ale że ona tak się wbiła, że nie chce ruszyć, potrzebowałbym jeszcze jedną rękę. Jedna śrubka tu jest. A, wykręcę ją. Zobaczymy. Ja pierniczę. Nie, kurwa, muszę odejść od tego gówna. Zjeb... Trzeba było jednak te dwie śrubki tu odkręcić w schowku. Teraz będę dalej za to szarpał. Może wreszcie to wyskoczy. Jest, wreszcie. Tu jakiś taki zaczep trzyma, wyskoczył. Jest całe i nie połamane, ale było męczarnia. Czyli te dwie śrubki w schowku to są te dwie tutaj. Dopiero wtedy można szarpać, także dobrze wcześniej szarpałem. Ale jak widzicie, trzeba dużo siły używać nieraz. Tu są te dwie blaszki. Tu jest blaszka i tu jest blaszka. Teraz to powinno normalnie wyjść. Proszę bardzo. Widzicie? Blaszka, blaszka, dociskacie i wyjeżdża. No jak ja tu z tej strony jedną wciskałem, to wiadomo, że to nie chciało wyjść. I też całe do czyszczenia. Dobra, widzicie? Tutaj tą listwę wyciągłem w długości. Tu tą małą też. Teraz mam dostęp do tego. Zaraz to też wyciągnę. Już to wychodzi ładnie. Ale tak, wyświetlacz to będzie chyba ta śrubka, ta, może jeszcze ta. I chyba do przodu normalnie mi to wyjdzie. To dlatego tak to ciężko szło. To jest tak tutaj zabrudzone. To wszystko, wiecie, dodatkowo utrudnia rozbieranie tego. Wykręcam te dwie śrubki, zobaczymy, czy to będzie to. Wszystkie takie same. W starych Porschach to na dwóch śrubkach tylko liczniki się trzymały. Czyli co najmniej dziewięć dziewięć siedem, bo z nią mam doświadczenie. Zobaczymy, czy tu też tak samo zrobili, czy wymyślali co innego. O, o proszę, z licznikiem nie ma problemów. Jest. No i mamy licznik na wierzchu. Szybka akcja, jak widzieliście. Bez żadnych nerwów. W środku woda na pewno była, tak jak widać tu. Jest do rozbiórki na pewno. Teraz tak, no co, tu góra, wiadomo, woda się na pewno dostała. Ale teraz tak, jak tu w środku widać, nie widać jakby było nie wiadomo jak brudno. Tak samo tu, no wtyczka, widać, że jest lekki osad. Zobaczę, czy zaraz sam tutaj jakoś go otworzę i zerknę. Tu są, widzę, jakieś zaczepy. Coś tam w środku jakby latało.
Kurczę, to jakiś nawet głośnik jest. No tutaj jest zabrudzone. Nie wiem, czy to jak się wyczyści, czy to wystarczy, czy to się uratuje. Patrzcie, co tu się dzieje. Widzicie? Tutaj to dopiero zaszło to. No dobra, co, oddamy to. Niech się specjaliści tym zajmą. Rozkręcą, pomierzą sobie, poczyszczą, może uratują. Ten wyświetlacz, tutaj jest więcej roboty, trzeba więcej z tej deski rozbierać. Z tego co widziałem, to ten cały dół też trzeba rozebrać. Wtedy dopiero jakoś tutaj to wyjeżdża i tam z tyłu są śrubki za tymi plastikami. To co zostawię na później, jak już będę całą deskę rozkręcał. A licznik oddam i zobaczymy, co chłopaki stwierdzą. Jak go naprawią, no to będzie fajnie. Jak nie, no to nie będzie nawet sensu, nawet myślę, wyświetlacza im dawać, jak sobie z licznikiem nie poradzą. No zobaczymy, ale mam teraz tutaj jeszcze robotę, także biorę się tutaj za wnętrze. Zacznę tu jeszcze te inne sterowniki wykręcać, co tu jeszcze zostały. I zacznę pomału może czyścić, odkurzać. Dobra, bezpieczniki będę na bieżąco wymieniał. Gdzie zostawię tu? Tak to wygląda. Cały tutaj ten nabój od kurtyny. Schodzi niby, tutaj na górze tylko to jest. No ale też to chyba wykręcę i raczej da się do sprawdzenia to, nie? Też jest takie dosyć ważne, nie? <laughs> Tu już mam tu luźne. Tam jest nawet taki odpływ zrobiony, widzę. Ale tam już fajnie sobie dojdę też, wyczyszczę wszystko. To co jest? Tylko brudne, trochę szkła. Nie ma tragedii. No tu wiadomo. Jeszcze tutaj będzie trzeba się w te zakamarki jakoś powbijać, dobrze wyczyścić. Tam też pod spód jakoś. No, tutaj też mamy dostęp. No ale dobra, ta strona w sumie jest, tylko jeszcze pasy. Ewentualnie kurtyny jeszcze ściągnąć. Ta górna śruba to była M dziesięć, a tą dolną zrobili na M dwanaście. Pasy też mamy. Teraz odpinamy sobie te pasy dolne. Tak. To jeszcze trzeba zluzować. O, no i mamy. Zardzewiałe, tu jest całe. Tu wszystko dobrze wygląda. Też wystarczyłoby papierem ściernym, myślę. W sumie ten cały boczek tutaj tylny, tylny prawy to jest, mamy już rozbrojone. Tu będzie trzeba dostać się w zakamarki. Tylko tu się poluzuje do góry. To muszę jeszcze rozkręcić, żeby pod spód się dostać. Tu idzie cała wiązka też. Lecę dalej z drugą stroną.
Kurwa, nie zazdroszczę temu, kto będzie montował ten film.
To będzie miało.
Ja cię p***ę, tu tyle godzin nagrywania.
No, zobaczymy, co się tutaj kryje za sterownik. O, patrz. <laughs> No chyba w nim woda trochę stała. Made in Czech Republic, to niedaleko mamy. Hmm, będzie trzeba rozkręcić i zobaczyć, albo jak nie drogi, od razu wymienić. Zapięcie konkretne, jakby to jakiś bardzo ważny sterownik był. Troszkę podrdzewiało. Nisko osadzony ten sterownik jest, że stał chyba dłuższy czas tutaj pod tą wodą. Tu już też nic nie ma, tu był tylko ten jeden sterownik. Tu ta cała wiązka też, no tu też już zluzowałem tą wiązkę. Rozbieramy tu taką grubą blachą zabezpieczone. To musi być chyba coś ważnego. A, Bose Sound System i mokry. Aż takie ważne. Się muzyki nie słucha w takim aucie. Wkładka jeszcze taka jest tutaj. Mamy ten sterownik, ale powiem wam, no to on wygląda konkretnie. Dobra, lecę teraz tym plastikiem, co tu osłania wiązkę. Z drugiej strony jest taki sam. To jest znany element każdej Porsche, powiedzmy od dziewięć dziewięć siedem. Tyle fajnie, że te plastiki się szybko i łatwo czyszczą. No tu z wiązką będzie oczywiście więcej zabawy. No nie będę przecież czyścił każdego kabelka osobno. Będę musiał po prostu szczoteczka, powietrze, tym temacikiem tu nasprężone powietrze z tym płynem. Tu już mam luźne. Ostatnio zauważyłem, że pedał hamulca jest karbonowy. Ciekawe, ile to zaoszczędzili na masie. No tu się ładnie to wypina z tego, widzicie? Będzie łatwiej czyścić. To teraz wszędzie się już można dostać w miarę. Kostki, wtyczki. To ja zaraz jeszcze też rozłączę. Ten sterownik zaraz stąd wyciągnę, czyli główny sterujący tutaj zamkiem, siedzeniami, takimi sprawami. A głośnik też do wykręcenia. Przebijam się na drugą stronę. To samo trzeba zrobić z drugiej strony.
Spróbujemy teraz odkręcać tutaj te węże jeszcze od turbiny. To są prawdopodobnie olejowe do chłodzenia, więc zobaczymy, czy czasem jeszcze gdzieś tutaj na dole nie zostało trochę wody. Tutaj mieliśmy tą dolną śrubę, jedna trochę dłuższa, także będzie trzeba pamiętać. Dwie są krótsze i ta jedna jest dłuższa. O właśnie. I mieliśmy trochę oleju, ale i trochę wody. Dobra, idę na dół z powrotem do kanału. Zdejmiemy tą główną dolną. A, widzicie? I mieliśmy wodę. Zostawimy to odkręcone, myślę, aż do czasu, jak będziemy kręcić silnikiem. Już przez rozrusznik, weźmiemy rozrusznik na krótko i zobaczymy. Mam nadzieję, że pchnie nam wtedy olej i część oleju po prostu się nam wyleje tędy. Przekonamy się wspólnie. To samo robię z drugą stroną. Wykręcam tego węża, zlewam wodę i będziemy próbowali gdzieś tam jakoś powoli dobierać się do tego rozrusznika, bo jest dość mocno zabudowany.
O, tutaj tak samo mamy ta jedna dłuższa i dwie krótsze. Tutaj z tej strony, jak wam mówiłem, żeby nie pomylić, są wkręcone z powrotem. Tutaj mamy krótszą, a ta główna trzymająca jest troszkę dłuższa. Mamy też wodę, jest trochę oleju. Myślę, że wszystko będzie w porządku. A jak będzie trzeba, to po prostu się zdejmie turbiny i wyśle się do regeneracji. Plan jest, żeby jakoś dostać się do rozrusznika, bezpośrednio podać na niego prąd i żeby zakręcić silnikiem tak na sucho, bezpośrednio z zewnątrz. Był plan, żeby zdjąć alternator, ale tak niewiele chyba nam by to dało, więc wymyśliłem, że pozdejmujemy tutaj rurki. Mamy tutaj wlew oleju, tam mamy raczej odmę jakąś, to pozdejmujemy te rurki i wydaje mi się, że będzie lepiej zdjąć przepustnicę całą, odkręcić. No i tutaj będzie jednak więcej miejsca, więc nie ma co gadać, bierzemy się za robotę. O, tu widzicie, jest trochę brudu, to chociaż od razu będzie ładne dojście, żeby to wyczyścić wszystko. Mamy przepustnicę wyciągniętą, w środku jest czyściutko. I z tej strony delikatnie do tu, delikatnie osad, tam aluminium się delikatnie utleniło, ale to jest normalna sprawa, gdzie wygląda bardzo ładnie. Tutaj mamy teraz luzu, powyciągamy te wszystkie wężyki, które nam przeszkadzają. Mamy wszystkie trzy śruby, czyli mamy tutaj łączenie, mamy plus i mamy wzbudzenie. Na plus damy klemę ładnie plusową. Musimy gdzieś jeszcze do budowy tutaj dać minus. I tam obok jest taki mniejszy kabelek na wzbudzenie, więc też na niego musimy podać plus i wtedy powinien w teorii zakręcić nam się ładnie rozrusznik.
No witajcie, kolejny dzionek. Damian się dokopał, jak ostatnio widzieliście, do rozrusznika. I dzisiaj wielki dzień, kręcimy rozrusznikiem, zobaczymy, jak to wyjdzie i czy nam jeszcze wypluje coś z silnika, czy tam z tych wszystkich dolotów, nie? Jakąś wodę.
Teraz wam jeszcze pokażemy dokładnie, jak się to podpięliśmy i co było wyjęte.
Życzę nam powodzenia. Tutaj mamy bateryjkę. Tu jest pociągnięte, tak, głęboko, o, ładnie założone, widzicie?
Tam, gdzie był tam od dołu, jak jest masa silnika.
Podłączę, zobaczymy. O! Kręci nam ładnie. A bateria słaba? Słaba taka bateria?
Przed chwilą z hurtowni przyjechała.
<laughs> Już nic nie chce.
No już nic nie chce.
No tak, zakręciło, ale coś krótko. Ale coś wypluło nam w ogóle? No tu jest sucho. No nawet nam z tych dolotów do turbin ani oleju nic nie poszło.
Może trzeba go podładować?
Nową baterię?
Mamy drugi akumulator pożyczony, tylko nie wiemy w jakim stanie dokładnie.
O.
Uuu, panie.
Raz zakręcił i...
I koniec. Brak sił.
I koniec.
Aż tyle prądu trzeba, żeby to ruszyć.
Podejście numer trzy z Golfa. O.
Strasznie duży pobór prądu jest. Słychać aż kurde silnik przygasa. Teoria jest taka, że coś się może dziać z rozrusznikiem, bo silniczek się kręci bardzo delikatnie, bez problemu. Ręcznie tutaj za koło, tak jak wcześniej sprawdzane było, więc wyciągamy rozrusznik, zobaczymy, co się z rozrusznikiem dzieje i będziemy myśleć, co dalej. Mamy z tego co widzę dwie śruby od rozrusznika. Tutaj już mamy podpinane wcześniej przecież te kable wszystkie prądowe, więc z tego nie będzie trzeba. Wybierzemy się za odkręcanie. Wyjęliśmy rurkę od oleju, bo troszkę nam tu przeszkadzała. Tak to teraz wygląda. Trochę się udało ruszyć, więc tak jak wspominałem, są tylko te dwie śrubki od rozrusznika. Ale o, tu widzicie, szła to tutaj ta plastikowa rurka, więc no nie dałoby rady. Teraz zakrywamy ładnie ten otwór i bierzemy dalej się za ten rozrusznik. Spróbujemy go jakoś wysunąć. Dobra. Mamy go. Widzicie, jest troszkę brudny. Najprawdopodobniej wyślemy go do regeneracji. Coś w nim trochę było wody, więc chyba on był przyczyną tego wszystkiego, że to nie chciało się tak kręcić jak trzeba. O, i tam jest właśnie jego miejsce. Dwie śrubki i nam ładnie wyjeżdża.
Sprawdzamy na ziemi.
I coś nam to nie bardzo idzie właśnie.
Czyli rozrusznik padł.
Tak.
Przegrał z wodą. Tutaj widać też w środku. Czyli na początku coś tam letko, jak to się mówi, żar.
Jeszcze go ruszyło, tak.
<laughs> Potem zdech. <laughs> Damy go do regeneracji. Jak widzicie, coraz więcej tutaj kartonów się zbiera, pojemniczków. Tutaj całe wnętrze, podsufitka, wszystko ładnie posortowane w miarę. Tutaj na przykład jest deska rozdzielcza, to jest elementy podsufitki, tu będą głośniki, tutaj pasy, airbagi, kurtyny tu jeszcze wejdą. Tam jest cała skrzyneczka ze sterownikami najróżniejszymi. No i tutaj plastiki, tutaj od silnika i tak dalej, obudowy filtra. Tutaj mamy też wnętrza, wygłuszenia, wszystko do czyszczenia. No to oczywiście tak, deska i boczki, fotele, zderzaki, tam z tyłu tutaj już ładnie wyczyszczony nadkola. No ale jak od początku tak sobie wszystko ładnie sortujecie, układacie, tym łatwiej wam będzie później to wszystko składać. No i to by było na tyle dzisiaj. Widzicie tu za mną, co się dzieje. Także tutaj większa układanka, puzzle dobre. Trzeba teraz, wiadomo, jeszcze porozkręcać i zacznie się wielkie czyszczenie. Środka, na zewnątrz nie ma takiej tragedii, wiadomo, i to też szybciej idzie, a tu w środku jest e, największe kino. No ale spokojnie, damy radę, pomału, po kolei. To, co będzie trzeba wymienić, wymienimy, ale ogólnie nie ma tragedii. Bywało już gorzej, naprawdę, uwierzcie mi.